Alert, alert. Odpalamy dziś protokół specjalny. To nie jest alert o plotkach, aferach, skandalach czy luksusowym życiu. To jest niezwykle ważna i bardzo poważna historia o walce o życie i zdrowie. Na celowniku jedna z największych gwiazd polskiej sceny, Doda. Artystka w najnowszym wywiadzie w telewizji śniadaniowej podzieliła się ze światem swoją niezwykle osobistą i dramatyczną historią walki z nowotworem skóry, czerniakiem. Opowiedziała o tym, jak przez długi czas ignorowała niepokojące znamię na swoim ciele. Dopiero jej mama, zaniepokojona jego wyglądem, zmusiła ją, by w końcu poszła do lekarza. I ta jedna wizyta, jak się okazało, uratowała jej życie. Jak wspomina Doda, diagnoza była druzgocąca, a lekarz powiedział jej wprost, cytuję te mrożące krew w żyłach, ale i dające nadzieję słowa. Zdążyła pani w ostatniej chwili. To jest, proszę Państwa, historia, która mogła skończyć się absolutnie tragicznie. To jest historia, która w brutalny sposób pokazuje, jak niezwykle kruche jest nasze życie i jak kluczowa jest profilaktyka i regularne badania. Doda nie opowiada o tym, żeby się żalić, robi to w jednym, niezwykle ważnym i szlachetnym celu, żeby ostrzec innych, żeby zachęcić nas wszystkich do regularnego badania swojej skóry i do dbania o swoje zdrowie. My w Alercie Celebryckim jesteśmy pod ogromnym wrażeniem jej odwagi i siły. W świecie, gdzie celebryci bardzo często wykorzystują swoją platformę do promowania powierzchownych i błahych rzeczy, ona używa jej, by potencjalnie ratować ludzkie życie. I za to należy jej się ogromny, bezdyskusyjny szacunek. To jest najważniejszy alert, jaki dziś nadajemy. Badajcie się, dbajcie o siebie i swoich bliskich, nie ignorujcie niepokojących sygnałów. Pani Doroto, dziękujemy za ten niezwykle ważny głos i życzymy Pani dużo, dużo zdrowia.